Cześć! Z uwagi na zbliżający się Dzień Kobiet postanowiłam nagrać filmik specjalny. Nie będzie on jednak dotyczył pomysłów na prezenty, stylizacje czy też spacerki po kinie. Skupię się natomiast na przedstawieniu sylwetek 8 kobiet, które w sposób znaczący przyczyniły się do rozwoju sztuki, techniki, nauki. Zapraszam do oglądania. Dziennikarka, poetka, pilotka. Więcej chyba o kobiecie zajmującej pierwsze miejsce w moim rankingu mówić nie muszę, a jest to Amelia Earhart, czyli kobieta, która w 1932 roku samotnie przeleciała Atlantyk. Zrobiła to jako pierwsza przedstawicielka płci pięknej. 5 lat później podczas lotu okołoziemskiego samolotem Lockheed L-10 Electra została uznana za zaginioną wraz ze swoim nawigatorem. 2 lata później uznano ją za zmarłą. Co jeszcze istotne, za życia zaangażowała się w organizację takiej fundacji, w założenie fundacji non-profit The 99s, która zrzeszała kobiety z branży lotniczej, pilotki pochodzące z całego świata. Cóż dodać więcej? Wzorzec odwagi, niezłomności i wiary w swoje ideały, w rozwijanie pasji. Także myślę, że jest to kobieta godna naśladowania. Pod numerem drugim również ukrywa się pani związana z lotnictwem o bardzo znanym nazwisku. Marszałka Józefa Piłsudskiego przedstawiać nikomu nie trzeba, natomiast jego córka Jadwiga często pozostaje w cieniu, natomiast nie dzisiaj. Jadwiga Piłsudska w 1937 roku rozpoczęła swoją przygodę z lataniem od szkolenia szybowcowego, czyli można powiedzieć tuż przed wybuchem II wojny światowej. Po jej wybuchu zmuszona była wyemigrować do Wielkiej Brytanii i tam zaciągnęła się do Royal Air Force. W 1942 roku została przyjęta. Podczas swojej kariery nie spowodowała żadnego wypadku. A czym się w zasadzie zajmowała? Jadwiga była pilotką, która transportowała samoloty zniszczone już albo na złomowisko, albo do naprawy. Często te maszyny miały pozwolenie tylko na jeden lot, także ewidentnie <laughs> widać, że samolotom ufała i nie bała się maszyn, które już stanu technicznego najlepszego nie miały.
Miejsce trzecie. Coco Chanel, ikona mody, która od 1915 roku rewolucjonizowała sposób ubierania się kobiet. Jej projekty to między innymi ubrania o takich prostych, sportowych fasonach, suknie pozbawione dekoracji, raczej prosto skrojone. Karl Lagerfeld scharakteryzował ją tak. Coco Chanel urodziła się, rozumiejąc kobiety z czasów, które miały dopiero nadejść. Wydaje mi się, że jest to najlepszy taki sposób, żeby ją krótko opisać, bo faktycznie wpłynęła ona na sposób zachowywania się również, no bo wygląd, ubiór wpływa na to, jak ktoś się czuje, jak postępuje, dało to taką siłę, energię do działania. I pamiętajmy, że to wszystko od 1915 roku. Miejsce czwarte, miejsce muzyczne. Ewa Demarczyk, gwiazda Piwnicy pod Baranami, która wykonywała utwory z nurtu poezji śpiewanej. To głos i słowo w jej interpretacjach są najważniejsze. Ona nie starała się zostać taką celebrytką, która będzie swoją osobą przysłaniała to, co wykonuje, wręcz przeciwnie, przyjmowała taką statyczną pozę, wręcz bez przesadnej mimiki. Skupiała się na tym, aby to jej słowo było tym, co dotrze do słuchacza i wydaje mi się, że jej interpretacje chociażby poezji Krzysztofa Kamila Baczyńskiego są warte uwagi, warte przesłuchania i dają do myślenia. Kolejne miejsce to Sofonizba Anguissola, czyli renesansowa malarka, o której zbyt dużo się nie mówi. W ogóle, kiedy mówimy o sztuce, a już zwłaszcza o tych epokach wcześniejszych, to raczej przedstawiamy głównie sylwetki męskie. Kobiety faktycznie miały wtedy trudniej. Natomiast Sofonizbie udało się z pomocą, ze wsparciem rodziny, że tak powiem, wybić. Urodzona w Kremonie, miała szansę edukacji w kierunku malarskim. No wiadomo, że utrudnioną względem chłopców, natomiast swoją siłą woli dała radę i dzięki temu dzisiaj możemy podziwiać takie jej dzieła jak Autoportret, Partia szachów czy Troje dzieci z psem. I wydaje mi się, że nad twórczością Sofonizby warto się pochylić, zobaczyć, jak ona przedstawiała detal. Właśnie autoportret, w którym ona namalowała siebie z paletą przed płótnem, no pokazuje, że była naprawdę wierna tej sztuce, że to było coś, co ją pochłonęło. I myślę, że Sofonizba może być przykładem na to, że nawet w czasach, które nie były sprzyjające, no da się tą pasję realizować, tylko trzeba tego bardzo, bardzo chcieć, no i też pewnie co nieco poświęcić.
Po Sofonizbie czas na polską malarkę okresu Art Deco, czyli Tamarę Łempicką, która to kierowała się na femme fatale, kobietę niezależną, wyzwoloną, tajemniczą, czasem nawet niebezpieczną. Obecnie szczególnie doceniana w Stanach Zjednoczonych, gdzie jej obrazy na aukcjach sprzedawane są za naprawdę wysokie kwoty. Także myślę, że dla tych wszystkich, którzy żyją w przekonaniu, że tylko mężczyźni są doceniani i za ich dzieła płaci się dużo, no nie, nie, nie. W przypadku Tamary Łempickiej chociażby cena jej obrazu Muzykantka no, dobiła do prawie 9 milionów dolarów. To było ponad 9 milionów dolarów, to było 9,8 miliona dolarów, czyli w przeliczeniu na złotówki ponad 34 miliony złotych. Były pilotki, były malarki, była piosenkarka. Teraz czas na performerkę Marina Abramovic. Jej chyba nikomu przedstawiać nie trzeba. Kobieta kontrowersyjna, która zbulwersowała polską opinię publiczną, kiedy to miała wystawiać swoje dzieła w Toruniu. No, określana jako bluźnierka, satanistka i w ogóle <laughs> najgorsze to tylko etycznie może być przez środowiska religijne. Natomiast performanse Mariny na pewno zmuszają do myślenia, pokazują, wyzwalają z człowieka to, co najgorsze, pokazują, jak cienka jest granica pomiędzy takim normalnym, standardowym życiem, a wyzwoleniem z siebie potworów. Odważna, eksperymentująca na swoim ciele, nie wstydząca się swojego ciała i walcząca o to, żeby te treści uniwersalne, treści istotne przekazać w sposób taki, który zszokuje. Ja Marinę Abramovic również uwielbiam. Na rynku dostępny jest film biograficzny o niej, w którym można zapoznać się z jej twórczością i docenić to, co mamy, bo no Marina jest swego rodzaju ikoną, która wpływa na kształtowanie naszego pojmowania performance'u. Naszą listę zamyka poetka, noblistka z 1996 roku Wisława Szymborska, czyli kobieta, której poezję poruszają, która wykorzystując anturaż dnia codziennego Bawiąc się tym słowem, sprawia, że dochodzimy do konstatacji naprawdę dojmujących, przygnębiających i wręcz tragicznych, no chociażby Kot w pustym mieszkaniu, prawda? Za pomocą przedstawienia sylwetki zwierzęcia, które zostaje samo w mieszkaniu, poetka płynnie pokazała, jak śmierć człowieka wpływa na inne istoty, niekoniecznie ludzkie. Zmusza do tego zastanowienia się, co będzie w świecie, gdy nas już nie będzie. To jest tylko jeden z przykładów jej poezji, liryków, które podejmują tak ważne tematy, pozornie, tak lekkim piórem. Myślę, że naprawdę z twórczością pani Wisławy Szymborskiej należy się zapoznać i należy ją znać, bo no w końcu jest to jedyna polska noblistka do czasów Olgi Tokarczuk. Dlatego, że teraz już mamy dwie panie, które reprezentują nas na tej arenie literackiej Nagrody Nobla. No, natomiast Olga Tokarczuk to już jest proza. To by było na tyle. Mam nadzieję, że spodobały Wam się te sylwetki kobiet, które przedstawiłam i że zainteresowały Was one właśnie swoimi biografiami, swoimi wyczynami, że zainspirowały Was w jakiś sposób, no bo w końcu lotnictwo do dzisiaj jest raczej męską branżą. Obraz sprzedany za ponad 9 milionów dolarów to nie jest codzienność. Literackiej Nagrody Nobla nie dostaje się za nic, a umiejętność walki o swoje hobby, o swoje zainteresowania artystyczne w czasach, kiedy no, kobiety raczej zbyt wielu praw czy przywilejów nie miały, również jest naprawdę godne pochwały. Nie wymieniłam tutaj niektórych kobiet, które zapewne są najbardziej znane, takich jak Maria Skłodowska-Curie, dlatego że skupiłam się na tych innych twarzach, które owszem, są znane, natomiast często jakoś tam pomijane, jak chociażby Jadwiga Piłsudska, która no, w cieniu tego ojca ginie. Jeżeli macie jakieś swoje propozycje dotyczące sylwetek kobiet, które warto docenić i znać z uwagi na 8 marca, to zachęcam do podawania tych propozycji w komentarzu. Oczywiście nie mówię, że trzeba doceniać kobiety tylko 8 marca. Mam na myśli to, że ten Dzień Kobiet jest dobrym pretekstem do tego, żeby te sylwetki zgłębić, żeby je przedstawić i żeby pokazać, że to nie jest tak, że kobiety nic nie osiągają i tak naprawdę zostają w cieniu mężczyzn. Nie, jeżeli kobietom da się pole do popisu, to one się spełniają i robią naprawdę cuda. Także dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia za tydzień.